Nielegalna kampania, eksmisje rodzin z mieszkań komunalnych, nawet sześciolatkowi nie darował. Sprzeciw wobec C P K?
Ja uważam, że to jest gigantomania. Przy tym, że będziemy mieli w ciągu dwóch lat lotnisko w Berlinie, to
Za to otwarcie na migrantów, na pakt migracyjny i na tych migrantów, których Niemcy przerzucili do nas już ponad dziesięć tysięcy. W samej Warszawie czeczeńskie gangi terroryzują ludzi, są zupełnie bezkarni, atakują kobiety. Państwo polskie Donalda Tuska nic z tym nie robi.
Nie chronicie nas!
W sklepach drożyzna, coraz wyższe rachunki, a ten jest ambasadorem Zielonego Ładu. Polskie firmy zwalniają ludzi, masowo upadają, rząd niczym się nie zajmuje, tylko sam sobą. To jest właśnie Rafał Trzaskowski, zastępca Donalda Tuska. Ale wiecie co? Możemy go zatrzymać w tą niedzielę. Wszyscy idziemy na wybory. Ja osobiście zagłosuję na Karola Nawrockiego. Ale na kogokolwiek chcecie w tą niedzielę głosować. Zróbmy to razem. Zatrzymajmy tą antyrozwojową bandę. Głos przeciwko Trzaskowskiemu to głos na lepszą Polskę. Po pierwsze Polska, po pierwsze Polacy. Wszyscy na wybory.